Irek, oglądając tutaj tę ekspozycję, natknąłem się na taki wkład w zasadzie w zabudowie takiej betonowej, natomiast ogólnie nawet nie wiem, czy to jest wkład, czy to jest, nie wiem, jakieś inne urządzenie, szyba, czy otwiera się w tym kominku na bok, czy do góry. Możesz mi wyjaśnić, na czym tutaj polega?
Tak, jest to kolejne wyzwanie i nie ukrywam, że śmiało użyję słowa rewolucja, jeżeli chodzi o wkłady Spartherm. Wyzwanie ze strony architektów, projektantów. Oni zażyczyli sobie zhomogenizowanej powierzchni, czyli płaskiej szyby na płaskiej powierzchni ściany czy płaskiej elewacji. Było to duże wyzwanie, bo musimy zastosować dwie szyby, które mają się jednocześnie podnosić do góry. Jednocześnie się nie dało, więc system jest tak skonstruowany, że dwie szyby niezależnie pod różnym kątem są unoszone do góry. System bardzo wymagający. Tutaj ten, który mamy zademonstrowany, jest nawet wyposażony w elektryczne podnoszenie, ale oczywiście można również manualnie podnosić szybę do góry. Oczywiście za chwilę zademonstruję, jak idealnie spasowana z płaszczyzną, z powierzchnią ściany szyba chowa się za tą powierzchnię, bo taka tutaj obowiązuje zasada, żeby tą szybę schować głębiej niż jest powierzchnia ściany. Zaraz to zademonstruję.
Faktycznie widzę teraz, że te płaszczyzny obudowy wraz z szkłem są w jednej linii. To jest to, o czym mówiłeś, tak?
Tak, tak. Tu jakbyśmy się przyjrzeli z bliska, to widzimy, że pomiędzy tą wewnętrzną a zewnętrzną szybą jest około 4-centymetrowa przestrzeń. Celowo jest to tak duża przestrzeń. Chodzi o to, żeby tutaj wymusić dość duży przepływ konwekcyjnego powietrza, aby jak najmniejsza ilość ciepła była wypromieniowywana na pomieszczenie. Takie było życzenie klienta, chodziło o cieszenie się ogniem, ale żeby nie było ryzyka nagrzewania się tych zewnętrznych elementów, bo to jest najczęściej, to są często ozdobne kamienie, nieodporne na wysokie temperatury z jednej strony, a z drugiej, żeby uniknąć na przykład w domach niskoenergetycznych dużej emisji ciepła, która zakłócałaby bilans energetyczny. Dwie szyby niezależnie od siebie, ja w tej chwili zademonstruję. Tu jest sterowanie manualne, zaraz pokażemy, jak to chodzi również w postaci elektrycznej. Widzimy w dość specyficzny sposób, dwie szyby muszą pod różnym kątem schować się za płaszczyzną ściany i możemy dzięki temu unieść to do góry. Ogromne wyzwanie konstrukcyjne, udało się nad tym procesem zapanować, myślę, że w sposób absolutnie zadowalający. Kolejnym wyzwaniem była kwestia czyszczenia zarówno szyby wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Tutaj też w bardzo prosty sposób, podobnie jak, nie wiem, może to złe porównanie, piekarnik, obydwie szyby uchylane są jednocześnie w stronę pomieszczenia i możemy je wtedy doskonale wyczyścić, zarówno tą zewnętrzną, jak i wewnętrzną szybę.